Po raz pierwszy od początku trzeciego RP w Pałacu Prezydenckim mieszka para prezydencka z małym dzieckiem. Dziewczynka, która od pierwszych chwil skradła serca Polaków. I choć historia polskiej prezydentury zna wielu ojców, nigdy nie widzieliśmy czegoś takiego. Lech Wałęsa był ojcem ośmiorga dzieci, trzech córek i pięciu synów. W czasie jego kadencji były w różnym wieku, od małych po nastolatków. Ale nie zobaczylibyście ich w telewizji. Byli wychowywani z dala od fleszy. Pałac wtedy był centrum przemian ustrojowych, a życie rodzinne pozostawało poza kamerami. Aleksander Kwaśniewski miał jedną córkę, Aleksandrę. Kiedy obejmował urząd, miała 15 lat, więc dorastała w czasie jego prezydentury. Pojawiała się czasem na galach i oficjalnych przyjęciach, ale nie było scen z codziennego życia rodzinnego. Pałac wciąż był miejscem protokołu. Lech Kaczyński, ojciec dorosłej córki, Marty, i dziadek małej wnuczki. W pałacu pojawiały się momenty rodzinne, oficjalne spotkania, uroczystości, ale codzienności z dzieckiem tam nie było. Wizerunek rodzinny był raczej spokojny, formalny, bez elementu małego mieszkańca pałacu na co dzień. Bronisław Komorowski miał pięcioro dzieci: Zofię, Tadeusza, Jana, Piotra i Stanisława. Gdy został prezydentem, wszyscy byli już dorośli. Pałac pełnił rolę miejsca oficjalnych wydarzeń, a rodzinny klimat pojawiał się tylko na świątecznych fotografiach. Andrzej Duda ma jedną córkę, Kingę. Kiedy obejmował urząd, miała 20 lat. Występowała publicznie, ale w poważnym, dorosłym wydaniu. W pałacu wciąż panował protokół, nie dziecięcy śmiech. Karol Nawrocki jest ojcem trójki dzieci. Ma dorosłego syna Daniela, którego wychowuje od 15 lat, nastoletniego Antoniego oraz najmłodszą córkę 7-letnią Kasię. To właśnie z żoną, Antonim i Kasią wprowadził się do Pałacu Prezydenckiego. Starszy syn łączy życie szkolne z nową rolą bycia częścią rodziny prezydenckiej, a najmłodsza córka stała się najmłodszą mieszkanką tego miejsca w historii III RP. Od pierwszych dni Kasia podbiła serca Polaków swoją naturalnością, zarówno podczas wieczoru wyborczego, jak i inauguracji, kiedy jej spontaniczny gest cofnął powagę uroczystości i wywołał uśmiech w całym kraju. Teraz pałac, w którym przez dekady gościła głównie powaga i protokół, rozbrzmiewa także dziecięcym śmiechem i rozmowami rodzeństwa. To codzienne życie rodzinne przeplata się z obowiązkami głowy państwa, czyniąc ten czas wyjątkowym w historii polskiej prezydentury.